Witam serdecznie, choć bez entuzjazmu dzisiaj akurat. Co mogę powiedzieć? Od poniedziałku trenuję na nowym planie treningowym. Nowy plan treningowy uwzględnia trochę więcej ćwiczeń. Nowy plan treningowy uwzględnia trenowanie partii mięśniowych, których po prostu nie robiłem, tak? Nie trenowałem. Także nowe ćwiczenia odkrywają moje słabe punkty, odkryły moje słabe punkty, których jest sporo, także do poprawy jest siła w bicepsie, siła pleców i siła barków, tak? Także nad tym będziemy pracować. Co na treningach jest zapierdol, moje treningi po prostu były flegmatyczne. Robiłem 5-minutowe przerwy, 5 minut sobie słuchałem muzyczki, siedziałem w foteliku, także według nowego planu treningowego w pierwszych seriach 3-minutowe przerwy, także rotacja z ciężarem, także cały czas jestem w ruchu, po kilku seriach już mam mokre czoło, ale cały czas sobie powtarzam, zapierdalaj grubasie, także nie poddaję się i dążę do celu, tak jak powiedziałem, 210 kg jeszcze w tym roku. Trzymajcie kciuki, pozdrawiam.